Cześć, witajcie. Szykuję dziś wałówkę. Czekamy na kuriera i wybierzemy się może na małą wycieczkę. Nie wiem, czy ja Wam już pokazywałam zoo w Krakowie, czy nie, ale ja bardzo lubię chodzić do zoo. Może się tam dziś wybierzemy. Zależy, o której kurierzy przyjdą. Pakuję jakieś coś do picia, herbatka, przekąski. Gdzie moja kawa? Ach, tu jest moja kawa. Mam tu porządną kawę podwójną. No i tak. Ja jeszcze dojadam wczorajszą pizzę. Ale trochę... Zwykle odgrzewam pizzę w piekarniku bez lepsza, ale chciałam, żeby było szybciej i wrzuciłam do mikrofali. No, mniejsza o to, z pieca też by była gorąca. Tylko chrupiąca. Szybko jeszcze suszę kurtki, bo po wczorajszych zabawach w piaskownicy dałam je do prania. No i zobaczymy, czy tak naprawdę coś z tego wyjdzie, bo kurier jeden ma przyjść koło 11, najpóźniej o 13, ale jak któryś przyjdzie już później niż 13, to już tak słabo, żeby z domu wychodzić. W ogóle jak chodzi o poruszanie się po Krakowie, w tym dojazd do zoo, to polecam Wam dwie aplikacje. Po pierwsze MobileMPK, tam znajdują się wszystkie rozkłady. Kiedyś używałam też Jak Dojadę, ale w MobileMPK tam jestem pewna, że się aktualizują te wszystkie rozkłady. I oprócz tego moBilet, czyli bilet w telefonie. Kupujecie sobie bilet, wsiadając do tramwaju czy autobusu, kasujecie go i nie musicie się martwić o żadne kioski, o nic, po prostu doładowujecie tą aplikację, kupujecie sobie w niej bilety. To jest jakby tą aplikację mam z polecenia, bo kilka jest takich różnych aplikacji. To mi ktoś polecił, więc ja używam sobie tej i rzeczywiście fajnie się sprawdza, chociaż ostatnio rzadko. I co jeszcze? Aha, i jak chodzi o zoo, to do zoo odjeżdża albo samochodem i wtedy tam jest parking, z którego musicie podejść jeszcze do zoo, to jest parking płatny, albo jedziecie autobusem 134 i on podjeżdża dokładnie pod zoo. Tylko że ten autobus 134, on nie odjeżdża z takiego miejsca, wiecie, typu jakiegoś węzła komunikacyjnego, typu dworzec autobusowy czy dworzec PKP, tylko on odjeżdża spod stadionu Cracovii. No i de facto trzeba się dostać, no tam dosyć łatwo się dostać jakoś komunikacją miejską właśnie pod stadion Cracovii, czy z dworca PKP, czy z dworca PKS, bo to praktycznie de facto jest spod Galerii Krakowskiej. No i spod Cracovii już macie bezpośrednio autobus.
Myśmy jeździli zazwyczaj do zoo samochodem, a ja dzisiaj myślę, że spróbuję z dziewczynami pojechać komunikacją miejską, o ile to się w ogóle uda. Jak chodzi o czas, to spod stadionu Cracovii jedzie się 25 minut autobusem miejskim. I tyle. <clears throat> Z dworca pod Krakowie, ja nie wiem, będzie 10-15 minut. Coś takiego. Ode mnie pod Krakowie jest też 25.
O, widzę tego chłopca.
Widzicie, wzięłam sobie bilet 90-minutowy, bo nam w ogóle uciekł jeden autobus, więc chyba w sam raz będzie.
Co?
Laura znalazła śmierdziela. Zabijamy jakoś czas, nie? Mamy 20 minut do następnego autobusu.
O! To jest taki...
O,
Co?
nie rusza się. O, rusza się. Zobaczcie, dzisiaj dość dużo ludzi w zoo jest i tu mam
Wow, ale piękne
flamingi. No.
Widzę nawet dwa miejsca.
No.
Miejsce i mamy.
No piękne są.
Patrz, jeden mały
A gdzie jest mały? Aha, rzeczywiście taki jest mały.
i tam drugi. Tam. O, widzisz? Tam. Ten.
Tak.
Ten to się myje. Co one robią?
<laughs> Nie wiem.
Co one? Biorą się czy co?
Nie wiem. No i w krakowskim zoo chodzą pawie sobie. Kiedyś nam otworzył ogon, tak pięknie. Ale nie wiem, jak to się robi, żeby otworzył. Uważaj, żeby cię nie dziabnął.
Chyba się mnie boi.
Może się bać. No, nie zbliżaj się, żeby się nie stresował. Ma piękny ogon. Patrz jak... No, super, nie?
Mama, wypadło komuś.
O, no, możesz podnieść, a możesz...
Słyszysz, jak one chrumkają?
No, co to?
To te ptaki tak chrumkają.
Dlaczego one tak są?
Wydają taki dźwięk.
A mamy takie?
No zostaw, to jest jakiś, no po prostu bilet. W ogóle patrzcie, jaki super jest ten wybieg dla pingwinów. Jak ci się podoba? Tam jest tylko ten szalony, co pływa cały czas.
Orzeł. Dobra. Chodź, chodźcie, bo tutaj żaden napad.
Nie, ja nie wrzuciła żadnego wrzuciła.
No wrzuciła dwa rzeczy.
Zobaczmy. W tą stronę zobacz. Tutaj możesz obserwować te na tej półce. Tutaj, u góry. Widzisz? Tam siedzą.
Widzę.
Idziemy zobaczyć jeszcze tego, który pływa? Chodź.
Malutki pingwin.
Tak, tak, idziemy do żyraf. Tam jest zebra, gdzieś wystaje zaraz. A przed nami żyrafki. A Gloria już nie chce jechać wózkiem, tak? Tak się pingwin spodoba. Zaraz się zatrzymamy i coś może zjemy. I Gloria musi pogrzebać w glinie, bo już się rzucała na trawę. Oczywiście w maseczkach, za chwilę się udusimy. O, są zebry. Zebra! Glorcia, co to jest?
Uważaj na mnie.
Co to jest? A to na aparat się patrzy.
Zrobiłyśmy sobie mały piknik. Aha, no tak, Gloria zbujuje, Laura zajada ciasteczko. A ja właśnie, gdzie jest moja kawa? Ja po prostu pilnuję, żeby nikt nie skręcił karku. Ale piękny był ten pingwinek. Nie, Laura? On taki cudny, ten wybieg dla pingwinów to jest jakiś odbudowany. No, znaczy nie odbudowany, bo on był, ale chyba jest jakiś nowy. Nie widziałam wcześniej tego balkoniku. Był chyba w budowie. Glorcia, co by ci tu jeszcze...
A ciekawe, gdzie były te pingwiny?
Chcesz szupasa, Gloria? Takiego? Am? Chcesz? Czy nie? Tak? A, mi dajesz, to nie. Dobra, to ci dam... Poczekaj. Mleczko. O, może mleczko. W ogóle teraz w pandemii warto sobie wziąć tutaj jakąś wałówkę, bo na zewnątrz jest tylko jeden punkt gastronomiczny czynny i w ogóle trzeba tam płacić gotówką, więc ja myślałam, że dziewczynom kupię jakieś frytki, ale nie mam zazwyczaj gotówki, więc nie kupiłam. Oprócz tego jest jakiś taki zwykły sklepik. Lorka. No, więc warto sobie coś tam na przekąskę wziąć. Poza tym, no tu się przyjemnie je. Teraz to w ogóle jest tak cicho, gdzie są w ogóle wszyscy. Spóźniliśmy się na karmienie pingwinów. Widzieliście, że tylko ostatnie rybki. Glorcia, nunu! Nie, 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 Gloria! Jezu, wchodzi mi do śmietnika. No słuchajcie, Gloria mi prawie weszła do śmietnika, ale idziemy do żyraf. Co zrobiłaś? Jest tu, aha, dezynfekcja, tak? No to chodź.
Tak już próbowałam sobie bardzo, ale coś mi plysnęło do...
Aha, czekaj, moja maseczka. Poczekaj, maseczkę muszę założyć.
No coś mi plysnęła do...
Cicho, cichutko, Laurka, bo jeszcze żyrafa się wystraszy. Jest tu napisane, jesteś w domu żyraf, zachowaj ciszę. Ale piękne kwiaty. O, jest żyrafka. Zobacz. Ale ona stoi sobie. Tam możesz wejść na balkonik.
Gdzie jest
Aha, w ogóle mamy wejść na balkonik. Uhuhu, to jak my tu z tym wózkiem? Patrz, jak piękne, to chyba dzieciaki jakieś wystawiały. Dobra, Laurunio. O, i żyrafa, Laura tam chce uciekać. Dobra, wyszłyśmy.
To żyrafa ma bardzo długą głowę.
Jej!
Nie szyję.
Szyję! Ja, ale ona jest wysoka. Cześć, żyrafo.
Cześć.
Pamiętasz, Laura, wierszyk o żyrafie?
Nie.
Szczupka drzewa.
Liście zjada.
Hej.
Żyrafo, nie przesadzasz.
No, taki był. A w tym czasie Gloria co robi? Gloria lubi kopać w ziemi. Po prostu to jest kopacz. Gdzie się nie zatrzymamy, ona ryje w ziemi i w kwiatkach robi mi to samo. Po prostu muszę jej pilnować cały czas.
No takie to mi chodziło.
Okej. Co tam, że tu żyrafa je? Nie, nie.
Co?
A, co się stało?
No daj mu, no patrz, uciekasz, dajesz mu i uciekasz i on smuci. Chce ugryźć, on nie ma jak wyjść z tego płotu. No daj mu, Miśka, dajże mu. Bliżej. Drugą sobie znajdziesz.
Nie, no.
A zabrał. No nie, no patrz, on nie ma jak sobie znaleźć. A ty sobie znajdziesz.
<laughs>
I on też chce, on też chce. Cacy, cacy mu zrobimy.
Nie.
Cacy.
O, nie ma.
Cacy.
Ten ma bardzo duże zęby.
No pewnie, że ma. One mają duże zęby.
Dlaczego?
Mundżaki. Mundżak chiński to jest. Tak się to nazywa. Myślałam, że to jest myszojeleń. Kiedyś <laughs> było takie coś. Nie wiem, czy to są żarty, czy rzeczywiście jest takie stworzenie. To jest mini zoo, więc tu się dzieciom nic nie stanie raczej. Co, podobają ci się te mundżaki? Tak, tam są. Tak, mundżak. Tak, tak. Tam. Cacy, cacy by chciała mu zrobić. Ale tam, bo Laura karmi osły, ale tam jest poruszenie. Pełno ludzi przy tych osłach. Słodkie są. Jest! Przyszedł mundżak. Przyszedł cacy? No poszedł papa, tak? To jest ostronos, ostronos, tak. Co ten ostronos tam szuka?
Chyba nie.
Tak, a powiem wam, że dziewczyny się bawią. A już długo tu jesteśmy, z 2 godziny ponad. I powiem wam, że krakowski ogród zoologiczny jest jednym z najpiękniejszych, jakim byłam. Byliśmy w Oliwie, też jest pięknie, we Wrocławiu jest pięknie, w Warszawie, no taki jest ten mały trochę ten ogród zoologiczny, jest okej. W Neapolu okej.
I wszystkie chyba te ogrody są udokumentowane na moim kanale, więc jak <laughs> interesują Was zoo, to możecie zajrzeć. Może Wam gdzieś podlinkuję, jak nie zapomnę. No ale do krakowskiego Was bardzo zapraszam, bo jest przepiękny, czysty, ładne są te wybiegi, zwierzaczki są takie zadbane. Trochę takie śnięte niektóre są te koty, ale fajnie je widać. No, jest bardzo piękny ogród zoologiczny tutaj. No, słonie się pupciami poodwracały. Słoń, Gloria, słoń. Dobra, dziewczyny już tam wariują w kąpieli. Chciałam Wam pokazać moje zdobycze. I tutaj mam Cosibelle i Top Aesthetic. Z Cosibelli mam tak. To są rzeczy, które będę zużywać teraz przez najbliższy rok pewnie. To jest maska na noc. Po prostu coś a la krem, ale maska. Czytałam opinię, że ktoś, kto ma suchą skórę, mówił, że to jest bardziej jak krem, a ludzie z tłustą cerą mówili, że to jest bardziej maska. Więc no dla mnie to pewnie będzie bardziej maseczka. Zobaczymy zaraz. Wygląda to tak w słoiku, jak widzicie. Ale doszłam do wniosku, że jeśli to jest maska na noc, to jakoś przeboleję ten słoik. A chciałam z Sensum Mare coś takiego spróbować. Dobra, jeszcze patrzę, czy tu czasem nie ma jakiejś szpatułki. Nie, nie ma. No właśnie muszę sobie sama stworzyć jakąś szpatułkę do takich rzeczy w słoikach. W ogóle, kurczę, nie wiem, z czego jest to pudełko, ale ono jest takie jakby welurowe. Jest to papier, ale tutaj fajne to jest.
Mama, podobała się.
Fajne jest to opakowanie. Dobrze, to się ubierz.
Nie wiedziałam, to jazda.
Dobra. Następna rzecz, o! Ostatnio kupiłam krem pod oczy. W poprzednim takim haulu kosmetycznym Wam pokazywałam. I to jest, pokazywałam Wam krem pod oczy i to jest i krem pod oczy, i ten krem jest na bazie wąkrotki azjatyckiej, a właściwie jakiegoś pewnie wyciągu z tej wąkroty. I ja, jak chodzi o wąkrotkę azjatycką, to ja jestem bardzo zawsze zachęcona tym składnikiem. I też ten krem pod oczy mi się bardzo dobrze sprawdza, więc kupiłam sobie krem do twarzy właśnie tej marki Purite, zaraz wam powiem, gdzie to jest.
Purito, Purito, tutaj tak wygląda. <laughs> Purito, tak wygląda. Tak wygląda to logo. O, Purito. To jest tubka. Zaraz Wam pokażę. Jakby kremu nie będę jeszcze otwierać, bo mam też drugi krem. Jeszcze się nie zdecydowałam, który najpierw. Ale mogę Wam pokazać opakowanie. Wygląda tak, bardzo podobnie jak krem pod oczy, tylko że krem pod oczy po prostu ma mniejszą tubkę. Tak, to a propos tej mojej fobii słoikowej. Dobra, następne, o, następne to jest polecajka od Was, więc chciałam Wam powiedzieć, że nie tylko ja Wam coś polecam, ale Wy też mi czasem coś polecicie i ja chętnie z tego korzystam. Ja o tym serum słyszałam już wcześniej, to jest serum pod oczy. Ciekawe, wiecie co, znaczy wiecie, że ja mam i cienie pod oczami i też takie trochę oczy zapadnięte? <laughs> Nie wiem. Ja mam takie oczy, że zobaczymy, czy to serum działa, czy cokolwiek na moich oczach będzie widać. To jest serum The Ordinary i to jest 5% czego? EGCG, ale nie wiem, co to jest EGCG. W każdym razie to jest z kofeiną serum. Pod oczy, typowo pod oczy. Dobrze, następna rzecz. O, następną kupiłam z ciekawości i na testy. To jest peeling. Miałam sobie kupić ten Cell Fusion, ale stwierdziłam, że jeszcze wytestuję coś innego. Zwłaszcza, że to widzicie, jest kosmetyk roku, doskonałość roku, nawet twój styl, więc stwierdziłam, że się skuszę. The Alchemy. Wydaje mi się, że to jest fajna firma, taka właśnie fajna marka kosmetyczna. Czekajcie, jak to mam otworzyć? Tutaj jest coś sklejone. Już, już, już. Pokażę Wam tubkę. Tubka jest, zdaje się, aluminiowa, z tego co pamiętam. Naturalna mikrodermabrazja. I to jest z korundem. Korund to jest taka substancja, ja kiedyś miałam to jako półprodukt. I to był taki jakby kamień zmielony, coś w tym rodzaju. Także jestem ciekawa. I teraz Top Aesthetic. Uwielbiam zamawiać Top Aesthetic, bo oni dają próbeczki. Dwie rzeczy. Po pierwsze, polecajka właśnie od Was. Ja Wam dziękuję, dziewczyny, za wszystkie polecajki, bo ja naprawdę na to zwracam uwagę. I teraz tak. To jest jakiś ciekawy krem pod oczy. Zobaczymy, bo nie wszystko wszystkim pasuje. Ciekawe, czy mi siądzie ze śluzem ślimaka. Nigdy nie miałam nic z marki Orientana. Rzuciłam okiem na skład. Wydał mi się bardzo fajny. No, weź.
Teraz mam otwarty krem pod oczy, więc ten będzie czekał, aż tamten się skończy. Ale na pewno go zużyję też. Wygląda w ten sposób fajnie, powiem Wam, fajne opakowanie. Pamiętacie, że ostatnio Wam marudziłam na Clochee bodajże, że wiecie, że opakowanie niby fajnie, ale wszystkie złocenia zostawały w końcu na palcach. Tutaj opakowanie jest prostsze, ale przynajmniej nic się nie będzie brudzić. Super, bardzo mi się to podoba. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. I drugi produkt to jest krem. Już dawno, dawno myślałam, żeby coś wytestować z Alchemy. Alchemy to jest firma, znaczy właściwie marka wyprodukowana przez tą samą firmę co Mommi. Są takie kosmetyki dla dzieci. Kiedyś miałam coś z Mommi, dobrze mi się sprawdziło. Te rzeczy też mają dobre opinie. Tu jest Youth on Demand i to jest krem, który miał dobre opinie, tylko że ja nie wiem, coś... O, dobra, chyba rozwaliłam pudełko. Wygląda w ten sposób, jak widzicie, jest to krem do twarzy też nie w słoiku, <laughs> więc naprawdę wzięłam sobie do serca tą moją fobię słoikową. I że jedyna rzecz to jest ta maska, ale no bardzo mnie skusiła, bardzo ją chciałam przetestować. Aha, dobra, to jeszcze próbki Wam pokażę. Zobaczcie, taka myjka, ale jaka ona jest myjeczka, taka mała myjeczka. Nie wiem, powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podoba, ale nie wiem, czy jakoś z niej skorzystam. Nie wiem, może dzieciom dam do kąpieli? Nie wiem, nie wiem. Już po nią idę, więc no słyszycie, że tam muszę lecieć do wanny. Druga rzecz to jest coś Clochee. Beauty Lifting Elixir. No ciekawe, ciekawe. Chętnie sprawdzę. Kolejna rzecz też bardzo, bardzo interesująca. Tutaj nie wiem, czy Wy to widzicie w kamerze, bo tu widać to trochę przez opakowanie. To jest też jakiś peeling, zdaje się, że enzymatyczny z czym? Z pestkami owoców, tak tu jest napisane. Nigdy też nie miałam nic z tej marki. Dobra, i kolejne Clochee. Zdaje się, że ten krem chyba już mam jakąś próbkę, ale i tak przygarnę chętnie. Nie pamiętam, chyba go nie testowałam już, albo testowałam? Nie wiem, nie wiem, no ale dobra, fajna próbka. Także Top Aesthetic właśnie jest super, bo zawsze można dostać jakieś próbeczki. Obie te firmy pakują fajnie, ekologicznie, te drogerie. Obie są przyjemne, ja Wam polecam. Tutaj mamy Cosibella, czy jak nie wiem jak to się czyta, Cosibella i Top Aesthetic. Bardzo fajne drogerie.